<clears throat> Mhm. Tak. <laughs> Co z tym hajsem zrobić? Sama nie wiem, weź mów. Czy oszczędzić, czy zostawić do weekendu? Nie wydać, nie popełnić znów tego samego błędu. Ale jak to zrobić, gdy tak ciągnie mnie do sprzętu? Zadzwonię do ziomali, wpadnie z jakąś trawą. Nie wpadnie, przecież to ja kręcę tu tą sprawą. Co do reszty, znów kilku się poobrażało. Myślą, że będą mną pomiatać, chyba ich posrało. Ja dziś się nie dam, choć kiedyś różnie bywało. Ciągle się przekonuję, dobrych ludzi w świecie mało, ale trudno. Rozumiem to, chociaż nieraz bolało. Mimo to przeżyć w życiu nigdy nie będzie mi mało. Odwija więc sreberko, zaraz znów się będzie działo. Uniosę się do góry razem z tą zieloną panią, bo słuchaj, ostatnio ona stała się mą manią. Słuchaj, ostatnio ona stała się mą manią. Czuję zapach, który niesie ze sobą szczątki lata. Zostaw wszystko i chodź, zapalimy w słońcu bata. Nie słuchaj, co mówi ci ta policyjna szmata, tylko odleć razem ze mną, pokażę ci życia piękno. Czuję zapach, który niesie ze sobą szczątki lata. Zostaw wszystko i chodź, zapalimy w słońcu bata. Nie słuchaj, co mówi ci ta policyjna szmata, tylko odleć razem ze mną, pokażę ci życia piękno. Aha, pokażę ci życia piękno. Chodź, odleć razem ze mną. Odleć razem ze mną, odleć razem ze mną, pokażę ci życia piękno.